Okay.
Dobry wieczór, BlackBelt, czarny pas wśród redakcji. Z nami chyba główna twarz, można tak powiedzieć, E F M Show. Witam serdecznie, panie Norbercie.
Dzień dobry, witam.
To drugie podejście, bo pierwsze trochę nie wypaliło, to tak w skrócie. Na pierwszej gali nie przyjęły się challenge. Obecnie chyba ich nie ma, nie?
Yy, tak, zgadza się. Zrezygnowaliśmy z challenge'ów w takiej formie, yy, jaka była dotychczas, <clears throat> yy, ale nie z tego powodu, bo nie byliśmy zadowoleni, tylko yy, połączenie tego na gali yy, po prostu za długo trwała i, i to się nie udało do końca. Natomiast jesteśmy zadowoleni z tego, że udało nam się tak trochę połączyć jednak ten świat youtuberów, influencerów ze światem M M A, ale nie w postaci takiej, że influencerzy czy youtuberzy u nas walczyli.
No to na pewno było ciekawe podejście, bo nikt tak chyba nie zrobił, z tego co się orientuję. I myślę, że przyciągnęło to sporo młodej widowni.
Tak mi się też wydaje.
W niedzielę piętnastego sierpnia została ogłoszona walka Normana Parke z Borysem Mańkowskim. Jak, jako federacja, jak się zapatrujecie na ten pojedynek? No i czy, czy był pomysł, żeby zorganizować tę walkę w najmniejszym ringu świata?
Nie, w sumie nie wpadliśmy na taki pomysł, żeby zestawić Normana Parke z Borysem Mańkowskim. Borys Mańkowski jak dla mnie no, miał kontrakt chyba z K S W, nawet o tym nie myślałem i chyba no inaczej, no fajnie, że to ktoś zrobił. My może też Normana wykorzystamy jeszcze w jakiś inny sposób, może nawet w najbliższej przyszłości, ale jak na razie nie mogę nic zdradzać.
Kontrakt z Normanem został podpisany na kilka walk, czyli jeżeli chodzi o występy w M M A, możemy się go spodziewać tylko u was, tak?
No, Norman jest takim zawodnikiem, który jest otwarty na y, wszystkie formy walki, czy to walki na gołe pięści, czy y, walki bokserskie, M M A. No, pokazał to już i y, no, my mamy z nim podpisaną umowę na M M A, ale nie powiedziane, że, że go też nie zobaczymy w jakiejś innej formule, tak?
Godzinę temu zostało ogłoszone ciekawe starcie w kategorii piórkowej. W C A kontra S B Gym.
Może pan coś więcej powiedzieć o tym pojedynku?
Yy, tak, yy, no, Nikola Grozdiew yy, to jest zawodnik, który u nas walczył w Dortmundzie yy, rok temu, ponad rok temu yy, na gali. Zdobył tam pas w kategorii sześćdziesiąt sześć kilo. Yy, jest to zawodnik, którego Conor McGregor tak prawdziwie tra- traktuje jako, yy, jako swojego młodszego brata. Yy, on z Conorem trenuje od siedemnastego roku życia. Trenerzy Conora y, traktują znowuż Nikolę jako takiego ich syna. Y, I, i tam cały klub y, no, zakłada, że on się rozwinie i jego kariera się tak rozwinie, że po prostu y, zrobi dużą karierę, tak? I, i dlatego jest to bardzo ciekawy zawodnik y, z takim backgroundem, y, technicznie w zapasach, w parterze świetnie sobie radzi. No, Adam Soldaev został mi polecony przez mm, Bajsangura. Też młody, gniewny, silny zawodnik. Walka będzie się toczyła o pas w kategorii sześćdziesiąt sześć kilo, bo przypominam, że Nikola Grozdiew ten pas u nas właśnie w Dortmundzie wygrał. No i będzie go bronił, a Adam dostanie, no mi się wydaje, bardzo fajną szansę, bo jak wygra, no to nie dość, że będzie mistrzem, to jeszcze chyba zrobi bardzo potężny skok w rankingach, tak jak to się udało Igorowi Michaliszyn yy, poprzez pokonanie yy, Georgiego Valentinow na ostatniej gali. No i Adam Soldaev mógłby swoją karierę tutaj bardzo mocno przyspieszyć.
Myślę, że dużo ludzi spropsuje ten pojedynek, bo jest to pojedynek młodych zawodników. No a w Polsce chyba mało federacji chce promować młode twarze, przynajmniej tak, wy, tak wnioskuję przy komentarzach, na przykład na temat K S W, że oni wolą promować friki typu Akop Szostak niż jakichś młodych prospektów, mimo że i tak ich mają sporo, uważam. Ostatnio nawet ciekawą grafikę wrzucili.
Widziałem tą grafikę. No, wydaje mi się, że, <clears throat> że to kurde, no, każdemu się nie dogodzi, nie? No, u nas akurat Akop też walczył, bo, bo marketingowo ktoś uznał, że, że to się może sprawdzić i mm, ja nie uważam, że ktoś komuś zabiera jakieś miejsce. Ym, Taki fight card musi być złożony z doświadczonych, mniej doświadczonych, z gwiazd, znanych prospektów i tak dalej. I ten miks, no to każdy matchmaker, każda federacja sobie sama układa. I ja bym tutaj się nie chciał wypowiadać o K S W, no bo ich dobrze znam i mogę mówić tylko o nas, że no faktycznie chcemy promować takich młodych zawodników. Mamy kilku młodych, ale mamy też kilka doświadczonych, nie? No ale próbujemy, mm, próbujemy gdzie się da, no, tak powiem.
A tak z ciekawości, bo Martin Lewandowski powiedział, że trochę sprzedaż pay-per-view ostatniej gali, właśnie gdzie był main event Szymon Kołecki kontra Akop Szostak, trochę go zawiódł, bo myślał, że Akop jednak więcej ludzi sprowadzi. Jak to było w waszym przypadku?
Yy, no mi się wydaje, że Akop jest yy, zawodnikiem, który nie polaryzuje i, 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 i takie, takie, yy, takie wrażenie albo takie opinie mają też niektórzy w K S W o nim. Trudno jest powiedzieć, czy, czy to przez niego nie została sprzedana taka ilość, jak sobie K S W wyobrażała, czy, czy my, czy błędy zostały popełnione już wcześniej, albo na innych galach, albo... No ja oglądałem ten, te, te rozmowy z Akopem i, i, i Szymonem Kołeckim. No kurde, tam chodziło o jakiegoś psa, który ma więcej lajków i tak, no tam, tam, ale i tak to wygenerowało, bardzo dużo ludzi to oglądało, a tak naprawdę oni o niczym nie rozmawiali. Ba- Borek próbował tam wyciągnąć od jednego i od drugiego cokolwiek, żeby poszło tak trochę z mięsem i tam żaden z nich się nie dał sprowokować. I tam, no, muszę powiedzieć, że to, to było dosyć nudne. No.
Mogę trochę stanąć w obronie Akopa, co, co do słów pana Martina, że sam jeden zawodnik nie sprzeda milionu pay-per-view, chyba że jest to Conor McGregor.
No, ale on też potrzebuje drugiej osoby do tanga, nie?
No, samemu się raczej nie da tańczyć.
No.
Co z pasem kategorii półśredniej?
Mm.
Dalej mistrz obecny będzie go bronił, czy jest jakieś, czy zwakował pas, albo federacja mu odebrała?
A, mówimy o Mateusz, o Piskorze, tak?
Tak, tak. Tak jest.
Mateusz Piskorz jest naszym mistrzem w kategorii siedemdziesiąt siedem kilo. Mateusz już by dawno u nas zawalczył, tylko on ma, miał poważną kontuzję. Przeszedł teraz taką operację No, nie jestem upoważniony do tego mówić, jakiego stawu, czy, czy gdzie konkretnie, ale no wydaje mi się, że jest szansa, że na następnej gali go zobaczymy i, i wtedy będzie bronił tego pasa, tak?
Mateusz to bardzo doświadczony zawodnik, no walczył na Oktagonie, na K S W, na T F L-u czy nawet na Bellatorze. I taka walka, myślę, o ile Norman wygra teraz, taka walka o pas, myślę, żeby się sprzedała i byłaby to ciekawy pojedynek.
No na pewno. Na pewno. Jest to dobre zestawienie i być może uda się je zrobić, ale to zależy od wielu, wielu czynników, nie? Na które nie mamy do końca zawsze wpływu jako matchmakerzy, bo to, to jeden ma gdzieś indziej walkę, ktoś złapie kontuzję, komuś nie pasuje termin ze względów prywatnych, ale zgadzam się z panem, bardzo ciekawe zestawienie. Gdyby mógłbym je natychmiast zrobił.
Ja chyba tak samo, ale to wszystko też zależy od Normana, no bo nie może zlekceważyć, bo przeciwnik solidny.
Zgadza się.
Jakiś czas temu Aleksander Ilić zos-, nie dogadał się z K S W i zrobiłem takie małe głosowanie na grupie, w jakiej federacji chcieliby go zobaczyć. Wrzuciłem E F M, A C A i F N i dziewięćdziesiąt procent głosów było na waszą federację. Były jakieś rozmowy?
Mm, ja akurat rozmawiałem z innym zawodnikiem z Chorwacji, nazwijmy to, i tam, ale, ale nie o Iliczu, tylko o jego angażu i przy okazji zapytałem o Ilicza tylko tak z ciekawości, bo myślałem, że jak odchodzi, to ma jakiś plan i on mi potwierdził, że, że Ilicz odchodzi do P F L, a więc w ogóle nie starałem się tam cokolwiek zrobić, tak.
Taki rewanż z Michałem Materlą, oczywiście, jeżeli po kilku walkach panowie będą na tym samym etapie karier, myślę, że byłby bardzo ciekawy, bo w pierwszej rundzie i Aleksander miał swoją szansę ubić Michała, no ale w drugiej finalnie to Michał wyszedł zwycięską ręką.
No, <clears throat> zgadza się. Ilicz, można powiedzieć, to tak trochę, jak chodzi o styl, no, przypominał trochę Askama, tak? Z tymi swoimi kopnięciami i tak dalej.
No, być może na przyszłość udałoby się zrobić taką walkę, ale wydaje mi się, że mamy, mamy jeszcze trochę kilka innych lepszych walk do zrobienia po drodze dla Michała.
Skoro już jest, jest, skoro już wdrożyłem temat jednego zawodnika, to chciałbym się spytać o Rafała Moksa. Yy, z tego, co w wywiadach mówił, próbuje rozmawiać z K S W. Podobno obydwie strony są chętne, ale to jest wieloletni przyjaciel Michała z Maty. Nie chcieliście go wziąć na kilka walk? Bo dużo ludzi brak-, dużej ilości ludzi brakuje Rafała. Więc myślę, że też by mógł sprzedać trochę pay-per-view i trochę kibiców, zwłaszcza jeżeli jakaś gala byłaby w Szczecinie.
Wydaje mi się, że, że, że Rafał Moks będzie walczył w K S W i dlatego w ogóle też nie podjąłem tematu.
A chcielibyście konfrontować swoich mistrzów, jeżeli od muszej do ciężkiej już będziecie mieć wypełnione z innymi federacjami?
To jest tak fajnie się o tym mówi, ale tak naprawdę takie coś dla żadnej z federacji nie jest korzystne, tak? Bo wyobraźmy sobie, że ktoś konf- konfrontuje tych wszystkich zawodników ze sobą, no to po pierwsze trzeba się dogadać co do wspólnej gali, do podziału zysków, do, do tego, kto ponosi koszty, ryzyka, a potem na koniec no, no jest zawsze jakieś ryzyko, że, że jeden albo drugi mistrz przegra, że to nie będzie wyrównane, tylko jedna organizacja będzie, okaże się lepsza i, i wtedy no, dewaluuje to jakby tych mistrzów, nie? Albo tą organizację, a więc nie wydaje mi się, że, że ktokolwiek o tym poważnie myśli z matchmakerów albo z właścicieli federacji, ale zawsze fajnie takie coś powiedzieć, nie? Że dawajcie, konfrontujemy moich z waszymi, bo to już fajnie się niesie po, po sieci, tak? Ale to jest nierealne do zrobienia i, i to jest po prostu takie trochę gadanie, żeby promować.
Znaczy no to trzeba pamiętać też, że to jest biznes i biznes i żadna ze stron nie chce tak naprawdę ucierpieć, no bo to jest wasza praca, na tym zarabiacie pieniądze.
Tak, tak. Ale inaczej, gdybyśmy mieli możliwość konfrontować naszych mistrzów z mistrzami U F C, natychmiast byśmy to zrobili. <laughs> Bo chyba wszyscy by na tym zyskali, tylko nie U F C może, no, nie wiem.
Właśnie żałuję, że w, bo w boksie czasami są konfrontacje tych mistrzów i żałuję, że w M M A nie ma czegoś takiego, bo obejrzeć mistrzów Bellatora kontra U F C to chyba każdy by chciał obejrzeć.
No na pewno.
Daniel Skibiński, ostatnio świetny występ. Jak wygląda na ten, bo mieliście kontrakt na jedną walkę podpisaną, potem Daniel poszedł się bić do innej federacji i tam to był eliminator do pasa, ale był na plakacie drugiej gali na pierwszej.
Tak.
Na pierwszym wydarzeniu, jak już były plakaty, to tam chyba było jego nazwisko, z tego co pamiętam.
Tak, bo y, gdyby nie to, że, że trochę nam też koronawirus i tam inne rzeczy, y, bo nie byliśmy pewni, jak to będzie wyglądać w czerwcu y, w Bułgarii. W sumie teraz znowuż takiej super pewności już nie mamy, ale no już nie chcemy tego przesuwać. Y, on był zaplanowany na, na czerwiec, to się zgadza, i w międzyczasie dostał po prostu ofertę na Abu Dhabi Warriors chyba i, i z niej skorzystał. No, jak będzie możliwość, że się u nas znowuż będzie chciał bić, no to zrobimy wszystko, żeby tak się stało. Ale na, na tą galę teraz w Sofii nie jest przewidziane. Zresztą
Skąd w ogóle pomysł, żeby na drugą galę jechać aż do Bułgarii i na tak duży obiekt?
no tam jakby nie ma zbyt wiele obiektów, tak, które spełniają jakby takie no, wymagania do tego, żeby zrobić fajną galę. Arnek Arena no, jest największym obiektem na szesnaście tysięcy widzów, natomiast ze względu na sytuację pandemiczną mamy na razie pozwolenie tylko i wyłącznie na sześć tysięcy widzów, czy pięć tysięcy, już nie pamiętam. Dlaczego tam? No, wydaje nam się, że to jest ciekawy rynek. Tak naprawdę Mateusz Piskorz nas tam ściągnął, bo on tam był na obozie treningowym. Tam poznaliśmy ciekawych zawodników. No i, i uznaliśmy, że to może być fajny kierunek. A nie chcemy tylko robić gal w Polsce, no bo no, nasza federacja się nazywa European Fight Masters, a więc chcemy nie tylko międzynarodowe walki robić, ale też w miarę możliwości pokazywać się w różnych krajach. Bułgaria jest jednym, jednym z nich.
Czyli w planach jest podbój całej Europy, a potem
Nie, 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 bez przesady, nie. <clears throat> My chcemy na, jak na razie trzy cztery kraje, w których będziemy regularnie robić te gale. Dopóki sytuacja pandemiczna się nie, <clears throat> nie wyklaruje, także będzie można cokolwiek planować, no to też trudno o czymkolwiek mówić i o jakichś tam długoletnich planach, tak? Zresztą chcemy się teraz skupić na tym, co, co mamy teraz do wykonania.
cztery kraje, czyli Polska, Niemcy, Bułgaria i jaki jest czwarty?
Czy jeszcze nie można nic zdradzić?
No, no jest, no. Mogę to chyba otwarcie powiedzieć, że jest to Anglia, tak? Anglia, Irlandia, Irlandia Północna, ten kierunek.
Ostatnio ogłosiliście yy, przeciwnika Michała. Jest to rewanż. Rimbon kontra Materla. Michał chyba potrzebuje takiego rewanżu, co? Chce się chyba odgryźć za starą porażkę.
No, <sighs> Moise Rimbon, jak sobie popatrzymy na tego zawodnika, to to jest zawodnik, który wszystko poświęcił dla swojej kariery M M A. On opuścił swój kraj, Francję, przeniósł się najpierw do Kanady, żeby tam mógł trenować, bo we Francji M M A było zabronione, nie było dobrych sparring partnerów, nie było możliwości takich, a więc przeniósł się pierw do Kanady, potem do Tajlandii, do Phuket Top Team. Walczył z największymi nazwiskami tamtego czasu, tak? Overeem, Rico Rodriguez, były mistrz U F C w wadze ciężkiej, Peter Graham, bił się na Sengoku, M jeden, Cage Warriors, wszędzie tak naprawdę na całym świecie. I jak Michał z nim wtedy zawalczył, no to on był bardziej doświadczonym zawodnikiem od Michała i, i rankingowo też może lepszy. Walka była bardzo ciekawa, chociaż Michał był wtedy takim zawodnikiem bardziej płaszczyzny brazylijskiego jiu-jitsu i, i, i zawsze dążył do tego, żeby tą walkę przenieść do parteru, a znowuż Moise Rimbon tylko raz został poddany w swojej karierze i tylko raz prze-, przegrał w ogóle przez poddanie, nigdy też nie przegrał przez K O, zawsze na punkty. A on się tam bardzo dobrze czuje w tym parterze i, i, i Michał mi mówił, że on go już miał, tak? Ale Michał miał też wtedy złamany kciuk, odpuścił, bo myślał, że dostanie jeszcze drugą szansę, no i, i przegrał na punkty. I to w jakiś sposób no, na pewno w nim siedziało i siedzi i, i fajnie, że doszło do takiej sytuacji, że ten Moise Rimbon, jak do niego zadzwoniłem i powiedział, że super, on natychmiast daje rewanż, on śledził karierę Michała, on Michała bardzo lubi jako zawodnika i on jest wojownikiem, miejsce, czas, pieniądze, jak się wszystko zgadza, to on przyjeżdża i się będzie bił, nie?
Dużo ludzi narzeka, że to jest zawodnik, który już nie jest najmłodszy, ale chyba zapominają też, że Michał nie jest zawodnikiem, który ma osiemnaście lat.
No Michał, jak się z nim bił za pierwszym razem, to miał chyba dwadzieścia jeden lat, czy dwadzieścia dwa, czy dwadzieścia, coś w tym stylu. Muszę dobrze policzyć, czy nawet osiemnaście. No, no był bardzo młody i, i teraz się tak trochę odwróciło, ale no Michał mm, dzisiaj też ma już y, trzydzieści siedem lat, mm, a Rimbon ma chyba czterdzieści, tak?
Yy, chyba czterdzieści, czterdzieści, czterdzieści dwa, albo no, to coś w tej granicy.
Czy czterdzieści cztery? No, czy czterdzieści trzy, już nie pamiętam. No, tylko y, ktoś, kto ma trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, inaczej. Rimbon się prowadzi w taki sposób, jak nie, no, niektórzy trzydziestolatkowie tak nie wyglądają jak on, albo no, no on ćwiczy non-stop, jest w gazie, tak jak mi powiedział, i no wydaje mi się, że walka będzie ciekawa, tak czy inaczej, nie? Oczywiście Michał jest na pewno faworytem, ale Rimbon walczył dwa lata temu, dwa czy trzy lata temu z Carlosem Vemolą i, i tam się skończyło decyzją, tak? A więc
Yy,
trudno powiedzieć. To jest M M A. Mi się ta walka podoba. Mam nadzieję, że, że będzie dobra walka, ale oczywiście, że no jako matchmaker mi nie wypada mówić, kto jest moim faworytem, ale chyba wszyscy wiedzą.
Radek Paczuski mówił, że chce startować tylko w M M A, że już skończył definitywnie z kickboxingiem. Obecna walka, z tego co dobrze kojarzę, jest w kickboxingu. Nie planujecie może Radka w M M A?
To znaczy nie do końca Radek... Yy...
Mogłem tro-, trochę te słowa, y, ten pomylić i źle powiedzieć, ale no coś w tym stylu było właśnie.
To znaczy nie, na początku Radek był przewidziany w walce K jeden, ale yy, potem rozmawialiśmy i ja zaproponowałem Willa Fleury na, na Radka. No nie chciałbym teraz za dużo mówić, jak chodzi o Radka Paczuskiego.
Jutro mamy konferencję prasową, czy taki media day i, i tam wszystko zostanie e, powiedziane. Ja niniejszym informuję, że ta moja bateria się zbliża do końca, a więc mamy jeszcze jakieś dziesięć minut, pięć minut.
Ode mnie to na dzisiaj wszystko. Dziękuję za poświęcony czas i widzimy się na konferencji.
Super. Dziękuję, pozdrawiam wszystkich. Do widzenia.
Dziękuję.